Lodówka Beko bPro500 z technologią No Frost dba o świeżość produktów i przyciąga wzrok eleganckim designem. Technologia HarvestFresh pomaga utrzymać świeżość warzyw i owoców. Światło w komorze naśladuje cykl dnia, dzięki czemu produkty dłużej pozostają świeże i nie tracą cennych witamin. System chłodzenia AeroFlow minimalizuje wahania temperatury wewnątrz lodówki. Delikatny przepływ powietrza pomaga dłużej zachować świeżość produktów i ogranicza ich wysychanie. Technologia No Frost oraz podwójny obieg powietrza zapobiegają powstawaniu szronu, więc nie musisz rozmrażać lodówki. Alarm otwartych drzwi informuje, gdy nie są one domknięte. Dzięki temu masz pewność, że produkty są bezpieczne i dłużej pozostają świeże. Metal Wall to specjalna metalowa ściana, która pomaga w utrzymaniu stabilnej temperatury wewnątrz urządzenia, poprawiając efektywność chłodzenia i dłużej zachowując świeżość produktów. W trybie wakacyjnym chłodziarka zostaje wyłączona, a zamrażarka nadal pracuje. Dzięki temu przechowywane produkty pozostają bezpieczne i świeże. Chłodziarka ma aż 210 litrów pojemności, więc bez trudu pomieści codzienne zakupy. Regulowane półki EasyPull pozwalają łatwo zmienić układ wnętrza i dopasować przestrzeń do własnych potrzeb. Drzwi z możliwością zmiany kierunku otwierania możesz łatwo dopasować do układu swojej kuchni. Dzięki temu lodówka dobrze sprawdzi się zarówno przy ścianie, jak i w narożniku. Zobacz więcej na stronie euro.com.pl.